Witam Państwa w programie wędkarskim Z wędką nad wodę w Polskę i Świat. Drugi dzień targów wędkarskich Rękodzieła. E, przepiękne targi, wspaniała atmosfera, wspaniali ludzie. E, dzisiaj troszeczkę pochodzimy, po, spróbujemy pokazać to, czego nie pokazaliśmy w poprzednim odcinku. E, ja tu za plecami mam przede wszystkim woblery, e, streamery na sandacza, co jest bardzo ciekawe. Coraz więcej ludzi zaczyna łowić e, na muchę sandacze, czyli sprzętem muchowym, co jest bardzo fajne, z pływadełek. Ale co chciałbym jeszcze powiedzieć, są baseny, w których można zobaczyć pracę woblera, jak pracuje, jak się zachowuje w wodzie, czyli każda przynęta może być testowana, to jest też bardzo istotne. Można nabyć koszulki, również poduszki wyglądające jak rybki. No, jak widzę dzisiaj, bardzo dużo rodzin przyjechało, czyli mąż wędkuje, żona musi tego słuchać, a dziecko musi patrzeć, jak tata wędkuje. To jest też bardzo fajne z jednej strony i można połączyć po prostu rodzinne, taką, taką rodzinną wyprawę z targami wędkarskimi. Także zobaczymy, co, co jeszcze jest na stanowiskach i mam nadzieję, że pokażę Wam dzisiaj basen wędkarski, to na pewno, przynęty, dzisiaj troszeczkę i pilkery, także troszeczkę morza. Bądźcie z nami, mam nadzieję, że będzie ciekawy odcinek. Ze mną jest Tomasz Miernik, znany producent woblerów, jeżeli głównie chodzi o sumowe, ale i nie tylko. Łowiłem kilka razy na te woblery. Polecił mi je Marek Szymański. Tomku, co zmotywowało Cię, żeby tu przyjechać, bo jesteś tu pierwszy raz, prawda?
Pierwszy raz jestem, tak, dokładnie. Na pewno chciałem poznać tutaj generalnie tych ludzi, którzy tworzą różne fajne rzeczy.
E, oczywiście e,
Sam trochę zrobiłeś kilka przynęt, kilkanaście przynęt, które pokażesz.
kilkanaście, tak. E, to znaczy dużo już tej, tej gamy tutaj przynęt nie mam, bo po prostu sprzedałem, ale no jeszcze próbuję je po prostu utrzymać, utrzymać do jutra, żeby chociaż ci zwiedzająci mogli, mogli sobie zobaczyć, e, jak one wyglądają, dotknąć je i po prostu no, e, porozmawiać na temat.
Tutaj akurat widzimy woblery sumowe, typowo sumowe. Jak głęboko schodzą na przykład te woblery, które są dużo większych rozmiarów, mają głębszy, oczywiście większy ster. Robione są na stałym stelażu, czyli po, nawet po wypadnięciu, że tak powiem, steru, sum nam nie ucieknie.
Nie, nie, nie. Tutaj nie ma, nie ma nawet takiej możliwości. Stworzone są tak, aby żeby po prostu e, łowiły jak największe ryby. E, to znaczy tak, zacznijmy od leszczy. Leszcze mamy, e, to jest wobler dosyć, dosyć e, e, duży, e, z dosyć sporym sterem, on schodzi na około pięć i pół do sześciu metra, tak? W zależności jeszcze od grubości plecionki, ja tutaj tą, tą głębokość podaję, przy, łowiąc na plecionkę zero przecinek trzydzieści dwa. To jest właśnie taka, taka głębokość. Mamy tutaj kilka, kilka woblerów e, takich e, bardziej, jeszcze głębiej schodzących, około, też to jest około sześć, sześć, sześć i pół metra.
Jeszcze głębiej schodząc.
E, to jest model Czapla. E, mamy tu jeszcze model, e, też ten sam model, tylko że z mniejszym sterem, około cztery i pół metra e, głębokość schodzenia. E, tu mamy model, to jest Delfin, około pięć, pięć i pół metra e, głębokość schodzenia, tak?
I też co zauważyłem, te woblery są akurat, że tak powiem, nie są baryłkowate, nie, nie są szerokie, tylko są bardziej płaskie, nie są, czyli przy ostrym nurcie, że tak powiem, on nie ma takiej, do, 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 dokładnie tak,
Tak, tak, tak, on się nie gubi. E, naprawdę gdzieś tam jest troszeczkę utarte, że woblery sumowe muszą być jakieś masywniejsze, mas, tak, masywniejsze, tak, ale to nie, nie.
baryłkowate.
Tutaj generalnie jest tak, no one mają dosyć, dosyć e, wąskie, wąskie tutaj korpus przy podstawie ogonowej, ale to naprawdę te woblery są mocno, bardzo po prostu wytrzymałe i tak, i tak jak właśnie mówimy, bardzo są stabilne nawet w najmocniejszym nurcie, tak.
Bardzo Ci dziękuję. Tomek Miernik też przyjechał do nas tutaj na targi, także bardzo fajnie. Są również gry, zabawy dla dzieci. Cały czas coś się dzieje. Co tu dużo mówić. Cały czas chodzimy, obserwujemy, oglądamy dużo fajnych rzeczy, które naprawdę można wykorzystać w wędkarstwie i od tych ludzi można się uczyć i ich podziwiać, ponieważ wystarczy spojrzeć na ich dłonie, jak są zniszczone po robieniu na przykład woblerów czy wędek. Także można tu przyjechać i, i zobaczyć bardzo dużo fajnych rzeczy.
Tak jak w poprzednim roku są z nami Juri i Agris, e, którzy są wędkarzami z Łotwy. Przyjechali tu już drugi raz. Jak możemy zobaczyć, na przykład e, blachy, które przedstawią, e, przedstawiają nam i wczoraj, i dzisiaj, e, woblery na łososie, zdjęcia wyciągnio-, wy-, wyłowionych pięknych ryb. Przepiękne woblery, blachy. Naprawdę, jeżeli chodzi o, o sprzęt, który możemy tu zobaczyć, jest tego bardzo dużo. To wszystko jest ręcznie robione. To jest też bardzo istotne. Mamy również basen. Córeczka tutaj testuje woblery. Jakbyśmy mogli pokazać, jak one pływają, jak się zachowują w wodzie. O właśnie. Agris, warto było przyjechać?
Tak, na, na pewno, no, potem to już jest drugi raz, już jest e, woblery Jurisa w Polsce już jest znajomy, jest, no ja myślę tak, myślę tak.
Jaka atmosfera? Czy podoba Ci się tu na targach? Macie y, długą drogę do domu, prawda? I przyjechaliście.
No tak, tysiąc, no, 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 no tak, tysiąc kilometrów, no, no bardzo dobra atmosfera, już jest, mówię to, że no, znają nas, już jest drugi raz, no dużo jest przyjacieli i teraz jest, no pięknie.
Znają Was. Co roku będziecie tu przyjeżdżali?
No myślę tak, no dlaczego nie?
Coś dla lubickiej drwęcy, yy, woblery trociowe. Yy, pan wędkarz, który jest tu ze mną, jak ma na imię?
Artur?
Artur, yy, robi woblery trociowe, jak widzę, kleniowo-jaziowe, yy, również i pstrągowe. Yy, powiedz nam, yy, czy doświadczenie wędkarskie jest bardzo istotne, żeby robić yy, tego typu woblery?
Yy, tak. Yy, tak widać, ja tam gdzie łowię, czyli łowię głównie klenie, jazie, bolenie i teraz ostatnio trocie.
Na jakiej rzece?
Yy, rega, ina i tak, i trzeba wiedzieć po prostu, yy, mieć jakiekolwiek, jakiekolwiek doświadczenie, żeby wiedzieć, jakiego woblera zrobić, bo tam na tych rzekach yy, kolory mają znaczenie.
Przepiękne miejsca.
Na jednej są bardziej potrzebne stonowane, na drugiej bardziej jaskrawe.
I okresy, prawda?
Tak.
Jeżeli chodzi o woblery, jak możemy tu zauważyć, no kolory są przepiękne. Nawet kobiety mogą coś dla siebie znaleźć. Różowe.
I powiem, taka jedna kobieta na Pomorzu jest, którą poznałem i powiedziała, to są jej właśnie ulubione woblery, na które łowi. I na parsencie, z tego co wiem, na takiego różowego siedemdziesiątkę złowiła srebrniaka.
Czyli to jest ważne, że coś złowiła, prawda?
Yy, tak, i po prostu wierzy w te przynęty, dlatego też chyba między innymi złowiła, bo po, o to chodzi, że wędkarz musi wierzyć w przynętę, którą ma na kiju, żeby mógł yy, złowić, bo jak nie wierzy się w przynętę, no to już jest powiedzmy pięćdziesiąt procent sukcesu.
Bardzo dziękujemy i życzymy dalszych sukcesów nie tylko w wędkarstwie, ale też jeszcze lepsze, doskonalić te woblery, żeby były jeszcze lepsze.
Dziękuję bardzo.
A tu widzimy, że jeszcze coś innego, boleniowe woblery.
Tak, tak, jest trochę tego.
No proszę zobaczyć, jest tego trochę. Naprawdę jest tego trochę, jakbyśmy mogli podnieść jeszcze tą. Boleniowe woblery. Są również wędkarze z Norwegii, ze Szwecji, pokazują swoje mormyszki, swoje przynęty. Jak widzę rozmiary przynęt, które tutaj możemy zobaczyć. O, proszę zobaczyć. Tu jest na przykład tak duża ryba. Oczywiście wędki podlodowe, paski, mormyszki, pokaz, jak wygląda praca woblera w wodzie, to jest też bardzo istotne. Cały czas coś nowego. A tu są woblery. O, zobaczymy sobie teraz woblery. Od różnej wielkości. Yy, troszeczkę yy, mniejsze, większe, yy, z takimi twisterami na końcu. Coś pięknego. Zobaczymy dalej, co, co teraz możemy Wam Państwu pokazać. Ze mną jest Paweł Niewiadomski, twórca tych spławików. Spławiki też można tutaj pooglądać. Co Cię zmotywowało do tego, żeby tu przyjechać? Bo wiem, że przyjechałeś z zagranicy.
No, przyjechałem z zagranicy, e, bo przez was was wypatrzyłem, nie? Pierwszy oglądałem te odcinki, Trwam, no i... No i później oglądałem właśnie tego Grąbika tutaj. No i tak, tak się stało, że... No i, i zacząłem.
Że, że, że chciałeś pokazać po prostu spławiki. Jeżeli chodzi o spławiki, wszystkie wykonałeś ręcznie, to jest wszystko ręczna robota.
Tak. Przy...
Czyli głównie łowisz pod, na spławik.
Spławik, jedynie spławik, no i trochę zacząłem ten spinning, trochę, no. Tutaj mam, jak widać, to są wszystko pióra z balsą, tam jest wszystko tak. No zrobiłem takie jak waglerek, coś takiego. Tutaj mam takie typowo, no to może być do bata, no na stojącą wodę, tak. No każdy jak to...
No głównie do bacika, ale no. Przepiękne wykonanie. Jeżeli chodzi o wykonanie, może tu wezmę jednego sobie takiego spławiczka. Proszę zobaczyć. A w ogóle skąd przyjechałeś?
No, ale z Polski czy z zagranicy? No, przyjechałem z Harrogate. No, tak, z Wielkiej Brytanii.
Wielkiej Brytanii. Proszę Państwa, oglądają nas w Wielkiej Brytanii. Polacy, pozdrawiam wszystkich w Wielkiej Brytanii, wszystkich Polaków.
To pozdrawiamy.
Wracajcie do Polski.
No, żeby było dobrze. No to
Tak, żeby było dobrze. Dzięki bardzo.
Jest ze mną Tomasz Gorgolik, yy, twórca woblerów, przepięknych woblerów. Yy, mam nadzieję, że jednego od Ciebie później dostanę, ale to będziemy rozmawiali już yy, po nagraniu.
Dobra.
Jeżeli chodzi o woblery, yy, dlaczego zaczęły się tworzyć i co Cię zmotywowało do tego, żeby yy, tworzyć woblery, prawda?
Najpierw zostałem wędkarzem w wieku sześciu siedmiu lat, no i po prostu później w wieku dziesięciu lat zacząłem łowić na spinning. Wtedy w tamtych czasach, to było jakieś dwadzieścia ponad lat temu, woblery były bardzo drogie, niedostępne. No i zacząłem sam je robić, po prostu strugać.
Czy te woblery są odlewane, czy są strugane?
Strugane, tu są kształtki nawet lipowe, strugam tylko z lipy, także tylko drewno.
Z pasji.
Tak.
Jeżeli chodzi o woblery, na co akurat, na, na jakie gatunki ryb są te woblery, które są?
Głównie pstrąg, głównie pstrąg, bo pasjonuję się połowami pstrąga i troci, także głównie pstrąg. I, i takie robię.
A skąd w ogóle pochodzisz?
Z Pomorza.
Z Pomorza. Na jakich rzekach łowisz?
Łeba, Łupawa głównie, Słupia, czyli te sztandarowe pomorskie rzeki.
Czy tam mieszkają jeszcze jakieś ryby?
No jeszcze są pstrągi, ale jest kiepsko, no ale jeszcze parę, parę zostało.
Czyli cóż, jakiś taki mały apel, wypuszczajmy ryby.
Oczywiście.
Przepiękne woblery, pasja robi swoje. Proszę zobaczyć, jakie woblery. Wszystko robione ręcznie. Ze mną jest Marcin Malicki, twórca woblerów. Powiedz mi tak, jeżeli chodzi o woblery, na jakie ryby są? Co Cię zmotywowało do tego, żeby tworzyć takie woblery? Kolorystyka, jak widać, różna, przeróżna, że tak powiem, praktycznie jak biżuteria.
Przeróżne.
Yy, Dużo pracy wkładasz w produkcję takiego woblera?
Dużo. Dużo, dużo. Mimo że są to odlewy, e, nie, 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 nie robię z drzewa, tylko z, z żywicy i piany, to mimo wszystko jednak w lakierowanie idzie najwięcej roboty, jaka jest to możliwa, bo e, położenie kilku różnych warstw kolorów, e, no jednak jest to czasochłonne, bardzo czasochłonne. Dużą uwagę przywiązuję do wykończenia woblera, z racji tego mojego zawodu nawet, jestem lakiernikiem samochodowym. E, dlatego, dlatego tak wyglądają, jak wyglądają. No, niektórzy rzeczywiście wołają na nie cukiereczki. Po prostu, tak?
Bo tak wyglądają.
Tak, tak. Mam zamówienie nawet na bryloczki do mojej żony do pracy, także no tak jest. Są woblery pstrągowe. Eee, już nawet malowania typowo pod pstrąga, przeróżne. To są woblery szczupakowe.
Mm.
Szczupakowo-sandaczowe bardziej takie, prawda?
No tak, tak, może być pod sandacze też jak najbardziej jeziorowe. Ja bym tu jednak bardziej preferował jezioro, rzeka też daje radę, ale na jeziorze naprawdę bardzo ładnie, głęboko dosyć chodzą, mimo że mają zwykłe oczko, to chodzą na dwa, dwa i pół metra zejdą. E, woblery trociowe.
Przepiękne kolory i fajne malowania, podobają mi się.
Też, też tak.
No ale tu z lakiernikiem mamy do czynienia, także...
No, w planach są kolejne, ale to już w przyszłości. Będą woblery duże, takie szczupaki szesnastocentymetrowe, e, tego powiększę do trzynastu centymetrów, pięciocentymetrowe pstrągówki.
Jeżeli chodzi o malowanie, co mogę zauważyć? Ta polaryzacja przechodząca w złoto jest bardzo fajna i to mi się podoba. Z tego co wiem, wędkarze jednak, którzy robią woblery, poprzez swoje doświadczenia wkładają i dużo pracy, doświadczenia wędkarskiego i wtedy te woblery są skuteczne, prawda?
Tak, tak, jak najbardziej. No, słyszałem takie powiedzenie, że no, kolor się nie liczy, liczy się praca.
Praca.
Tak, jest to jeden z czynników, ale nie jedyny. Kolor liczy się bardzo. Dla mnie, mam w różnych kolorach woblery, którymi łowię i zauważyłem, że kolor liczy się bardzo, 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 bardzo. Są dni, gdzie naprawdę praca nie jest ważna, ważny jest kolor.
Ważny jest kolor. Naprawdę ważny jest kolor, nie tylko w łowieniu e, sandaczy, ale i pstrągów i każdej ryby, która, e, która jest na tym świecie.
Tak jest.
Tak mi się wydaje.
Tak jest. Tak jest.
Jeżeli chodzi o stoiska, jak widzimy, również e, wystawcy mają koguty, czyli to, co interesuje sandaczowców. Może przejdziemy dalej. Różnego rodzaju woblery. Koguty. Tutaj pani ładnie coś próbuje zrobić, jakiegoś koguta. No i oczywiście to, o czym mówiłem wcześniej. Basen wędkarski, w którym możemy przetestować sobie różnego rodzaju woblery. Tutaj akurat y, testowane są woblery. Co to są za woblery?
To są woblery szczupakowe, sandaczowe. Tutaj mamy przykładowo wobler jazgarz. Proszę zobaczyć.
Na, naturalny kolor, prawda?
Tak, jak najbardziej. Imitacja jazgarza w naturalnych barwach, w różnych wersjach. Mamy też woblery typowo boleniowe, specjalistyczne. Proszę zobaczyć, mogę pokazać.
A skąd przyjechaliście?
Jesteśmy z Wrocławia. To jest nasz debiut na, na targach i chcieliśmy pokazać nie tylko nasze przynęty, ale podzielić się naszą pasją również z innymi wędkarzami. Wędkujemy od zawsze, a przynęty robimy we własnym warsztacie w domu i chcieliśmy się podzielić z innymi naszą pasją.
Jeżeli chodzi o targi, jak oceniacie targi? Czy warto przyjechać na targi rękodzieła?
Jak najbardziej. Zarówno z punktu widzenia wystawiającego można poznać wspaniałych ludzi, e, nawiązać nowe kontakty, jak i również jeździliśmy po targach w zeszłym roku, no tak? E, I, i można zobaczyć.
Macie porównanie.
Jak najbardziej, można zobaczyć różne nowości na rynku, tak? Jednak y, rynek wędkarski to jest bardzo żywy rynek, tak? E, Nowości jednak y, pojawiają się co krok i warto porównać, y, jakie przynęty były w zeszłym roku, jakie przynęty są nowe, e, co mamy w ofercie, tak? E, Co ma, co mają inni w ofercie. No i jak najbardziej, warto.
Jeżeli chodzi o woblery, jakbyś mógł nam powiedzieć, jak wygląda produkcja takiego woblera, to znaczy jaki czas poświęcacie na stworzenie takiego woblera?
Mhm. Tutaj praca rękodzielnicza to jest wobler Passat typowo boleniowy. No to od momentu wystrugania go z lipy, to jest kilk wystrugania z lipy.
Czyli to nie jest odlew,
Nie, nie, w tym wypadku akurat to jest typowo rękodzielnicza praca. E, zrobione z lipy, dobrane obciążenie odpowiednio, wyprofilowane obciążenie, a później mamy mm, nakładane odpowiednie warstwy farb, tak, dodatkowo później malowanie, no i odpowiednio e, lakierowane i testy nad wodą, no bo nie sprzedajemy przynęt, które nie są testowane nad wodą. E, każdy z nich pływał w Odrze, bo akurat Odra jest nam najbliższą rzeką. E, Każdy zaznał wody i została przeprowadzona korekta właśnie w naturalnych warunkach nad wodą. No wiadomo, basen nie odda nigdy tego, jak wygląda prawdziwa woda.
nurt i tak dalej, prawda?
Dokładnie. Niuanse wody, te zaburzenia nurtu, to jednak to determinuje, determinuje jak nasza przynęta pracuje, a nie, nie stabilna woda w postaci basenu.
Ilu gramowy jest ten wobler?
Tutaj mamy opisanego, opisaną gramaturę. Yy, tak, mamy tutaj, albo tutaj na tym pokażę przykładzie. To są w, w okolicach dziesięciu gram, ten ma dziewięć i osiem dziesiątych, ten ma dziewięć i sześć dziesiątych, tak? No wiadomo, praca rękodzielnicza to jednak jakaś dokładność jest. Yy, aha.
A jeżeli chodzi o dni, jak wygląda zrobienie takiego woblera?
Dzień, dzień, yy, jak wygląda dzień rękodzielnika, tak?
Może nie, może inaczej.
Mhm. Ile dni?
Ile, ile dni się robi taki wobler? Ile, żeby powstał?
Jedną przynętę taką, e, to jest tak naprawdę około pół dnia roboty, tak? Pół dnia pracy, żeby go wystrugać, żeby wszystko tak naprawdę to jest rozłożone w czasie, bo powiedzmy strugamy jakąś ilość yy, trzonów, tak, rdzeni, później dopasowujemy obciążenie.
Żeby go wystrugać.
To wszystko jest rozłożone w, przez wiele dni. Dana partia woblerów jest robiona przez wiele dni. Ale przeliczając to na jed, jednego woblera, to jest od początku do końca około pół dnia ciężkiej, ciężkiej harówki tak naprawdę.
Jeżeli chodzi o woblery, możecie wiedzieć wtedy to, że te woblery, które rzucacie do wody, robione przez rękodzielników, są robione przede wszystkim z pasją, z bólem czasami, prawda, bo różne rzeczy się zdarzają.
Oj, pocięte ręce to, to jest, pocięte ręce to jest, że tak powiem, życie każdego rękodzielnika, tak? Tutaj mamy ostre noże, no i one tną nie tylko drewno.
A co cię zmotywowało do tego, żeby mm, zacząć robić woblery przez samego siebie, a nie pójść do sklepu, kupić powiedzmy wobler pakowany?
No tutaj tak naprawdę y, robiliśmy woblery całą rodziną swoją, tak? Bo to jest nasza rodzinna pasja i przyjechaliśmy tu całą rodziną e, dla siebie, żeby zobaczyć, e, żeby zrobić coś, czego na rynku nie ma, coś, czego nam brakuje. Doświadczenia z nadwody jednak najwięcej dają nam e, do powiedzenia. E, wyciągamy wnioski, ta przynęta nie pracuje tak, jakbym chciał, no to co muszę zrobić, żeby ona pracowała tak, jakbym chciał? No i testuję, robię przynętę, która będzie pracowała tak, jak ja bym sobie tego wymarzył. Patrzę na naturalny pokarm drapieżników, na przykład boleni, jak one pracują w wodzie, jak się zachowują i chcę to odtworzyć, tak? I to, to jakby spowodowało, że robimy przynęty sami. A dlaczego przyjechaliśmy tutaj? No bo jakość naszych przynęt nie tylko my potwierdziliśmy. Wędkarze nad wodą byli zainteresowani, jak nasze przynęty pracują, jak się sprawdzają. W momencie, kiedy ciągnę bolenia, podchodzi do mnie wędkarz, to jest zainteresowany, na jaką przynętę go wyjąłem, tak? No i pokazałem jednemu, drugiemu, trzeciemu wędkarzowi, pokazaliśmy, tak? Bo to jest nasza wspólna praca, jak te woblery wy- wyglądają. Informacja zwrotna od tych wędkarzy była bardzo pozytywna, dlatego postanowiliśmy podzielić się nie tylko, tak jak mówię, naszymi przynętami, ale również pasją, bo to jest rodzinna, wieloletnia pasja. Dla nas jest świetna zabawa i od tego zaczynamy, a przy okazji robimy jeszcze coś ciekawego.
I to jest, e, że tak powiem, e, takim, e, taką kwintesencją wędkarstwa. Rodzina, łowiąca rodzina, która robi jeszcze woblery, e, przepiękne woblery, jak widzę. Te, e, przede wszystkim woblery mają łowić, ale najfajniejszą rzeczą chyba, jeżeli chodzi o osobę, która robi woblera, jest złowienie na tego woblera rybę.
A, to smakuje najlepiej, że tak powiem. Jeżeli wiem, ile włożyłem pracy w tego woblera, wiem, że on pracuje tak, jak chcę. I jeszcze ryb, ryba to jest taka wisienka na torcie całej pracy rękodzielnika. To jest potwierdzenie tego, że ta cała żmudna praca, którą włożyłem w to serce, bo wkładamy w to serce, nie tylko umiejętności, ale i serce, to ryby potwierdzają, że, że to jest to.
I tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek programu Z wędką nad wodę w Polskę i Świat. Zapraszamy na kolejny przyszły czwartek o szesnastej dziesięć e, z targów wędkarskich. Żegna się z Państwem Piotr Mirecki. Do zobaczenia w następnym odcinku, tym razem z nadwody.